Oj, tam foch podjechał. AMX 50B. Zajebisty timing, widzowie. Kurde. Nie wiedziałem o nich, nie. Zaskoczyli mnie. Jest bardzo niedobrze. Nie. Uff. Kurde, to jest to. O kurwa mać. Jebana! Myślałem, że się jakoś cofnę, nie wiem, no. Masakra, że w tym wszystkim popsułeś. O kurde. O kurde, niedobrze. O. Kurde, to nie jest dobre, co zrobiłem. Tak mi się wydaje. O, to nie jest dobra decyzja. Kurwa, no i kolejny minus 1%, dziękuję wam. Baczet se przejechał tako. Kurwa, wiedziałem, żeby tam nie podjeżdżać. Kurwa. Ten foch jest największą kontrą. O kurde, nie.
Kurwa mać jebane! Wkurwiła mnie ta bitwa, ja pierdolę. Myślałem, że w mieście dam radę, że będzie dobrze. 268 pojechało do miasta, 268 pojechało do miasta. A nasz Horis to tu gra. Kurwa mać, znowu jestem minus 0,5%. Nie wiem, no. Przejazd pierwsze tempo. Wszystko albo nic, ryzykuję. O kurde. Nie, no i zaryzykowałem i chuj. Dobranoc. Nie ma opcji. No i nie ma szans. Nie wiem, głupie to było w chuj, no. Nie, ze strony nie można odpalić rezerwy. Kurwa jebana mać, myślałem, że zdążę. Nie, bo to jest zjebany magazynek, który ma 4 sekundy pomiędzy pociskami w pizdu. Oh. Nie, no my tego nie spuszujemy, nie ma opcji. Ta bitwa to jest porażka. Na pewno.
Non abbiamo penetrato la corazza.
Nikt nawet nie strzeli po mojej spocie, co? O kurde, jeszcze ten tak jedzie. Nie wiem, widzowie, w pizdę jebaną jest ten czołg, no.
No nie, widzowie, oczywiście nie da się robić żadnych challenge'y, bo stream snajperzy są zawsze czujni. Oh. No. Coś im stream snipa nie wyszło, co? Dobra. Liczę bardzo na to, że ktoś mi dobije focha i od focha nie przyjmę całego magazynka. O kurde. Patrzcie, jak się dwie te kurwy od razu obracają, nie? Jeszcze mnie trafił. W każdym normalnym scenariuszu mam tutaj kilka strzałów z damage'a. Ale przez to, że gram z tymi zjebami, to nie mam nic, nie? Nie no, trzeba to w końcu skończyć, co? Ileż można?
L'abbiamo preso! Centrato!
No i cyk. 1900 one shot.